Cześć, witam. Dziś kolejny odcinek z silnikowni, a zarazem ostatni odcinek z montażu silnika V8 w całość. Miałem tego nie nagrywać, ale pod ostatnim materiałem prosiliście w komentarzach, abym też to nagrał, tak więc na wasze życzenie nagrywam ostatni właśnie ten montaż. Chciałem robić od razu odcinek z uruchomienia tego silnika, ale no tak jak mówię, to jest właśnie na waszą prośbę, więc lecimy dalej z tematem, ale zanim, wiadomo, standardowo zacznę coś dalej robić, nagrywać, to nie opowieści dziwnej treści, ale biorę się za sprzątanie warsztatu, bo głowice odjechały, już są na silniku, przeciwwaga od starego wału tutaj leży, jakiś woreczek, stary blok, tak jak mówiłem, trzeba obrobić, odłożyć, ten element trzeba umyć, założyć do silnika, ale to już później. No ogólnie trzeba tu posprzątać i dopiero można przenieść się silnikiem już pod bloczek, ponieważ no masa jego już jest krytyczna, już nie da się go obracać i jakoś go trzeba będzie właśnie ułożyć, aby dało się założyć miskę. Tak więc no już bez bloczku się nie obejdzie. Pytaliście się, jaka jest masa tego silnika. Powiem Wam tak, sam goły silnik, z tego co ja wiem, gdzieś wyciągnąłem z którejś literatury, to wynosi gdzieś chyba 4400 kg. Sam silnik. Tak jak stoi tamten V8 gotowy do kombajnu, tak on waży 1400 kg. Tak więc no 1,5 tony prawie masy, <clears throat> przepraszam, samego silnika, no to trochę jest, tak? No i już mówię, obracanie tutaj ręcznie już nie wchodzi w grę. Zaczynam porządki. No i jakby nie patrzeć, od razu lepiej, tak? Silnik już stoi bardzo fajnie ustawiony na wózeczku. Mamy tutaj położonego go na przekładkach drewnianych i jeszcze tak asekuracyjnie przypiętym do bloczka. Już zdołałem zakręcić dolne stopy korbowodów. Tu już wszystko też poukładałem, jak książka pisze. No i następną czynnością będzie montaż rozrządu w całość, potem zamknięcie silnika z tyłu, zakręcenie koła zamachowego i tak dalej, i tak dalej. Złożenie rozrządu w tym silniku. O, tu mamy pudełko. Już chyba mówiłem, że składam na oryginalnych częściach Janza, czyli producenta tego silnika. Co do właśnie rozrządu, drodzy widzowie, to nie jest nic skomplikowanego, aczkolwiek może być też tak skomplikowane, że można temu nie podołać. Nie no, oczywiście żartuję. Złożenie rozrządu w silniku V, w którym występują po kolei poszczególne wałki, no nie może być skomplikowane, tak? Mamy w tym miejscu na wale 0, tu mamy wałek rozrządu i tu mamy wałek napędu pompy. No to jakby nie patrzeć, wszystko musi iść w linii. Na kole od wałka rozrządu, które również robi za koło pośrednie, mamy 0 do 0, a na pompie mamy takie oznaczenie N do N. Oczywiście to jest litera rosyjska, na naszą wygląda, że to jest po prostu N. I w ten sposób zakręcam to, mogę wtedy przyłożyć pokrywę. No i tutaj temat załatwiony. Co tu dużo mówić. Następnie właśnie trzeba zmontować pompę oleju. Tak jak mówiłem, tył, można go stawiać na stopach. I jak już go postawię z wózka na stopach, tak w tym miejscu chyba zostanie i w tym miejscu będę szykował go do malowania. Jeszcze też, nie wiem czy jest sens, ale chyba dla świętego spokoju po takiej nocnej przerwie, czy tam nawet za dzień, dwa jeszcze, podciągnę jeszcze raz szpilki głowicy. Zobaczymy, czy to coś da, czy w ogóle jakaś szpilka się ruszy, czy to w ogóle coś zmieni. Ale to tak, to jest tak nadprogramowo, czy uszczelka się coś ułożyła, czy coś to po prostu siadło. I proszę bardzo, to są właśnie te koła zębate. To jest takie zespolone dwa, jedno przykręcone do drugiego, ale stan to jest rewelka. Naprawdę. I wedle, tak jak mówiłem, znaków, tutaj mamy na większym kole 0, tutaj mamy również 0 i te koło trafia nam właśnie na ten ząbek. Tutaj mamy na mniejszym kole, tak jak mówiłem, <laughs> N i na górnym kole, jeszcze go tutaj nie przyniosłem, również zakładamy pod N i wszystko musi się zgadzać. Oczywiście najpierw, aby to zmontować, zakładamy tutaj koło, a następnie tutaj. I mamy to wstępnie założone, tak jak widzicie, aby, aby. I tutaj już mamy znak na znak i w tym miejscu również znak na znak. No nic skomplikowanego. Jedyne co, to trzeba po prostu chwilę się pomęczyć, aby trafić tym ząbkiem w odpowiednie miejsce. I tak samo tutaj. I jeszcze właśnie znać tą kolejność montażu, że pierwsze koło idzie T, a T jako ostatnie. To wynika oczywiście, tak jak widzicie, no z kolejności. No ta kolejność montażu właśnie wynika właśnie ze względu na średnicę tych kół. Większe koło bierze z tego mniejszego koła wału napęd, a te przekazuje dalej. No i jeżeli byśmy założyli najpierw te, no to te tutaj na ośkę po prostu nam nie wejdzie, bo będzie przeszkadzało większe koło.
Taka polityka i taka filozofia. Nic tu dodać, nic tu ująć, dokręcić, nacisnąć, dokręcić koło i można zamykać rozrząd. I mamy 5 dni później, drodzy widzowie, po wszystkich wyjazdach, po wszystkich przebojach, robotach, administracjach i tak dalej. Przyznaję się szczerze, słabo widzę te remonty w tym roku. Wszystko szło dobrze do nowego roku, później jedna fucha transportowa i od tego momentu zaczyna się wszystko całkiem inaczej układać. Nie mogę zapowiadać żadnych materiałów w przód, bo to wszystko się przewraca do góry nogami i mamy nowy rok, miało być dużo lepiej, dużo fajniej, jak to wszyscy sobie zawsze życzą, a okazuje się, że wychodzi jak zawsze, czyli w drugą stronę. Jest do bani. Po kolei, drodzy widzowie. Zapewne część osób już widziała na innych kanałach, że byłem na targach Polagra Premiery w Poznaniu. Pojechałem tam w celu obejrzenia maszyn, oczywiście również w celu spotkania się z kolegami, no i spotkania się z wami, drodzy widzowie. Wszystko było fajnie, oprócz tego, że te targi były strasznie małe, strasznie skromne, najmniejsze targi, jakie w życiu widziałem, jeżeli chodzi o Polagrę. Naprawdę, no nie było co oglądać, była jedna hala maszyn i to tyle, tak? Kto był, to widział, kto nie był, to nie ma czego żałować, mówię szczerze. Spotkałem się tam z Marcinem Oraczem z Danii, mamy umówiony temat. Spotkałem się również z Maćką gospodarzem, posiedzieliśmy, pogadaliśmy. To już tam takie, można powiedzieć, prywatne sprawy, ale wielu z Was zadawało sobie pytanie, po co Ty tam jedziesz, jak Ty nie nienawidzisz elektroniki nowoczesnego sprzętu. No właśnie pojechałem tam też po to, aby załatwić temat swojego siewnika Amazonę. Podszedłem do jednej z firm, która zajmuje się tymi sprzętami i cieszę się bardzo, że mnie nikt tam nie poznał. To jest raz. Drugi raz umówiłem sprawę serwisu tego siewnika, czyli zmiany oprogramowania i skalibrowania tego wszystkiego, abym mógł to robić szóstką. Chodzi tutaj głównie o prędkość siewu. No i w niedalekiej przyszłości przyjedzie ekipa, zrobi tą robotę. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Zapłacimy za robotę i wszyscy będą zadowoleni. Mam nadzieję. Jeżeli to wszystko z tą elektroniką będzie działało jak należy, to ten temat zostaje. Jeżeli nie, to tak jak mówiłem, cała elektronika idzie do kasacji i przed... Kolego, daj tu robić robotę. No. To cała elektronika idzie do kasacji i będzie przerabiany po mojemu. Trzeba się streszczać, bo mamy już poza połową stycznia, tak więc no Sezon wiosenny zbliża się wielkimi krokami. Następny temat, który też mi ostatnio pochłonął 2 dni czasu, to jest auto, które kupiłem już jakiś czas temu. To będzie auto, które służyć mi będzie za mojego Szarana. Zapewne pamiętacie, ja do tej pory jeździłem Volkswagenem Sharanem poliftowym 1.9 130 koni. Niestety po 11 latach, tak, 11 lat go posiadałem. Nie, czy 10? 10, przepraszam. Po 10 latach użytkowania już niestety, ale od dołu ruda zrobiła swoją robotę, a tutaj takiego oto brzdąca teraz sobie załatwiłem. No i trzeba było go też doprowadzić do porządku, trzeba było zarejestrować, jeździć na te przeglądy, na to wszystko. Opłaty, nieopłaty, akcyzy, urzędy, bo to jest auto załatwione przez Patryka. Musi prosto z Niemiec, tak jest. Auto było niesprawne, naprawdę w międzyczasie udało mi się tutaj go uruchomić, wysprzątać, wyszykować, powymieniać to, co trzeba było. Na przeglądzie wyszło luks, tak więc teraz będę poruszał się takim oto bąblem, że tak powiem, też z myślą o gospodarstwie, bo powiem Wam szczerze, u mnie auto to jest osobowe do jeżdżenia, to jest na ostatnim miejscu, jakim tylko może być. Aby tylko jechało i aby wszystko było sprawne i żeby nie stanęło po drodze. To tyle się liczy dla mnie, jeżeli chodzi o osobówkę. No i też to czasu zajęło, że doszło do takiej sytuacji, że nawet wziąłem lawetę, autolawetę, która stoi u mnie na podwórku, często ją widzieliście, to jest autolaweta mojego szwagra. I wziąłem lawetę od szwagra, wsadziłem to auto na tą lawetę i pojechałem już pod sam urząd, pod Wydział Komunikacji, że tak powiem, żeby to wszystko poogarniać. I to jest dalej niby proste, ale jednak nie jest proste, jeżeli chodzi o takie sprawy administracyjne. A to jest jeszcze nie koniec, bo jeszcze ta administracja to długo, długo będzie spędzała mi sen z powiek, drodzy widzowie. Ale to też wszystko w swoim czasie. No widzicie, no planów, roboty coraz więcej i awarii coraz więcej. Nie wiem czemu, nie wiem jak to, nie tylko u mnie, ale w całym świecie. Widzę, że sypią się te sprzęty na potęgę. Ja teraz mam najnowszą awarię, którą właśnie wykonałem przez tego brzdąca. Jednego naprawiłem, to drugie zepsułem. Myłem ostatnie tam elementy, coś tu wszykowałem. A, myłem wycieraczki, tam wykładzinę wewnętrzną, jeżeli chodzi o pakę. No i po umyciu karcherem, myłem to tutaj ładnie sobie na paletce. Po umyciu karcherem nie wyłączyłem swojej myjki i po 14 latach użytkowania sam na własne życzenie załatwiłem swojego karchera. Jestem tak wkurzony, jestem tak zły na siebie. Po prostu odłożyłem lancę, zakręciłem wodę, ale nie wyłączyłem tutaj włącznika. No i mam tragedię, tak? Mój sprzęt widać, że no jest brudny i tak dalej, tak? Ale naprawdę no kurde, jestem, mówię, taki zły na siebie, nie robi ciśnienia. Jak przyszedłem go wyłączyć, bo pracował, głowica już parzyła, tak więc jest po temacie.
Po zrobieniu silników, jeżeli nie będzie to konieczne, że przed zrobieniem silników, muszę go rozebrać, wymienić pewnie tłoczki, wymienić uszczelniacze, zrobić mu kapitalny remont tej głowicy albo wymienić całą głowicę. No i będzie hulał, ale naprawdę no 14 lat jak go mam, wymieniałem tylko w nim olej, wymieniłem w nim raz świecę, iskrownik, tak, iskrownik dokładniej. Tutaj nawet mam olej na półeczce, oryginał. No i sam go załatwiłem i mam kolejny temat do zrobienia. No i to już jest przegięcie badyla. Dobra, nie będę wam tu zanudzał. Ach, nowy rok, ale starczy już tego. Czas działać. Co robimy z ósemką dalej? Tak jak widzicie, zamontowany mamy cały rozrząd, pokrywa, uszczelniacz, stopa przednia, podstawa bąka, podstawa alternatora, podstawa sprężarki, otwór do napięcia paska alternatora, napinacz. No i tu już byłem na etapie montażu pompy oleju, ale zanim do tego przeszedłem, to rozebrałem pompę. Zazwyczaj standardowo to robię. I nie tylko rozebrałem pompę oleju, ale również jeszcze rozebrałem cały napęd od Łukasz Move, od wentylatora, ponieważ w tych silnikach, jak dobrze pamiętacie, napęd wentylatora pochodzi właśnie z koła zębatego wałka rozrządu. No i tutaj brakowało mi symeringu, symering mam już zakupiony, zaraz to złożę w całość. Jeżeli chodzi o pompę olejową, która tutaj leży, której zrobiłem gruntowny przegląd, jest w niej wszystko w porządku, będzie śmiało dalej pracować. Jedyna rzecz, którą znalazłem, to znajduje się na drugim warsztacie i już Wam idę, pokazuję, co jest 5. Wyszedł problem koła pośredniego napędu pompy olejowej. Te koło pobiera nam napęd bezpośrednio z zębatki wału korbowego i przekazuje właśnie później na koło zębate pompy oleju. I te koło jest również smarowane na czopie ciśnieniem oleju z pompy olejowej. I tutaj ono obraca się na takiej tulejce. No i ta tulejka okazała się być mocno uszkodzona, zdarta, połamana, spękana. Jest po prostu amen. Jak złapałem pompę właśnie i zacząłem ją tam szykować do montażu, zacząłem ruszać, mówię nie, to jest za duży luz. No i wyszło zaraz, o co chodzi. No i teraz na mniejszej tokarce, na taty warsztacie, trzeba wykonać taką tulejkę z materiału, który jest po prostu brązem. To jest brąz z dodatkiem fosforu chyba, jak pamiętam. I to jest kawałek materiału, który został, który używałem przy tulejowaniu przedniego napędu w mojej szóstce. Tutaj chodzi o tulejki do wałków wchodzących w zwolnicę przedniego napędu. No i ta Tulejka jest do wykonania z tego. Ten materiał, no trzeba będzie z zewnątrz dużo zebrać, ale po prostu nam wyda, tak? No i będzie to strasznie precyzyjna robota. Jeżeli chodzi o załatwienie tego koła pośredniego, no tutaj okazał się problem, bo osobno nie szło załatwić, tylko szło załatwić całą pompę. A cała pompa to znowuż dosyć duży koszt, a na zapasie żadnej nie mam. No i po prostu trzeba dorobić tą tulejkę w te miejsce, aby to wszystko zazębiło i będzie chodzić, tak? Jeżeli bym tego nie znalazł, poszedłby silnik w robotę, to straciłbym ciśnienie, bo tak jak mówiłem, ta zębatka jest smarowana ciśnieniem oleju z pompy. No i by było po silniku przez taki kawałek. Pompa olejowa już odłożona do pojemniczka, no pojemniczka do pokrywy. Jest ok, smok zakręcony. Czekam właśnie na tą zębatkę. No i teraz biorę się za klepanie rozdętej miski. No jest tutaj co zrobić. Trzeba wziąć profesjonalne narzędzie typu młotek gumowy, wyklepać ją, znaczy troszeczkę no dognieść, tu gdzie jest zaokrąglona, bok też. No i tutaj wyprostować tą przegrodę, a tutaj przegroda druga aż jest urwana. No i muszę to doklepać. Rozerwało przegrodę. Doklepać i migomatem pospawać, wyrzucić wszystkie wióry, odpryski, wyczyścić i będzie można zamknąć silnik od dołu. Tak więc biorę się za klepanko. Miska wyprostowana na tyle, ile się dało. Gwint poprawiony. Nie muszę tutaj nic robić, zrobiłem po prostu większej średnicy. Pospawana, jeżeli chodzi o przegrodę. No i tutaj już nic więcej nie wycisnę, tak? Leży, czeka na montaż. A teraz no wyciągnąłem tego biedaka i rozbieram głowicę. Robię tutaj to, co trzeba, aby wyjąć wszystkie elementy, które są do wymiany, sprawdzić je, od razu zamówić, odłożyć go na bok i czekać, aż to wszystko dotrze. No. Od razu go wyczyścić, cały przegląd mu zrobić po 14 latach, tak jak wspominałem. No i być może będzie dalej funkcjonował. Dobra, pruję górę. Tutaj mamy właśnie całą głowicę, jeżeli chodzi o sekcję tłoczącą. Tu mamy fajnie, bo silnik jest chłodzony właśnie cieczą ze zbiorniczka. Ogólnie to tutaj ciecz przychodzi najpierw do tego zbiorniczka, jest pływak, pływak nam odcina ilość wody w tym zbiorniczku. No i następnie jak już pompa zaciągnie tutaj wodę, to następnie właśnie pływak nam otwiera i dalej leci nam do niego. To jest zbiorniczek po to, aby mieszać tutaj wodę razem z chemią. Tu mamy zasilanie i to jest właśnie tutaj ten mieszalnik, dlatego to tak działa i jest zrobione. No a tu jest głowica, tu jest regulacja ciśnienia i tutaj właśnie trzeba ją zrzucić, dostać się do tłoczków, do tego wszystkiego, zobaczyć, co jest grane i tyle. Nic inaczej. I co tu dużo dyskutować?
Uszczelniacze stopione, latają o tak o luźno. Nawet nie ma o czym gadać. Tłoczki przegrzane. Zagotowany. Wszystkie zaworki trzeba od razu zamówić nowe. Cały komplet całej tej głowicy, wszystko, wszystko, wsio trzeba wymienić na nowe. I będzie jak trzeba. Wróci do żywych. Trzeba wykręcić jeszcze resztę podzespołów i wrzucić całą głowicę do myjki ultradźwiękowej. Niech już się to pierze, a następnie zdemontuję tutaj tą właśnie część i również to wrzucę na myjkę, niech to wszystko się myje i będzie po problemie. Ciekawe jak z dostępnością części. Widziałem, że Zelma remontował identycznego, pozdrawiam. I widziałem, że tam nie było problemu, wszystko przyszło. Tak więc dzwonić i szukać. Nie ma na co liczyć. O, teraz ładnie widać, jak usmażyłem tłoczki. Już jest zestaw naprawczy zamówiony. Tak więc jeszcze Kärcher będzie pracował. I trochę ciśnienie pewnie będzie miał lepsze, bo to mówię, lat kupę on tu u mnie robi. Też tłoczki pewnie były z deka zużyte. No i teraz są przegrzane. Wymiana i naprzód. Czekamy kilka dni na dostawę. O, kamera już odpuściła temat. I będziemy składać z powrotem. Kärcher odstawiony na bok. Przy składaniu całego go wyczyszczę. Przejrzę jeszcze raz dokładnie. Zabezpieczona wnęka tam, gdzie pracują tłoczki. Wiadomo, to będzie wszystko myte do montażu. Drogie takie zapominania, ale to już jest nauka na przyszłość. No i tak na dobrą sprawę po tylu latach, to kto wie, jak długo by on jeszcze popracował. No jeszcze by na pewno trochę pociągnął na tych tłoczkach, na tym wszystkim, ale dobiłem temat tym zostawieniem i wracamy do V8. Co dalej? Muszę zapalić ostatnie światła. No i teraz w oczekiwaniu dalej na tulejkę składam u góry silnik. Chodzi tutaj o montaż dźwigienek zaworowych. Wkładamy laski popychacza i pomału tutaj uzbrajamy właśnie wierzchnią część silnika, aby można było już go też zamknąć. I teraz tak, zabieramy się za wkładanie lasek popychacza. Każda była oczywiście umyta, wyprana, ale jeszcze przed samym montażem psikam specyfikiem od odtłuszczania hamulców, czyli po prostu rozpuszczalnikiem. Psikam w każdy otworek, a następnie psikam powietrzem, aby wewnątrz dokładnie ją oczyścić. Chodzi tutaj o to, że te właśnie otwory, które mamy w tych laseczkach, one podają nam olej do góry głowicy, do smarowania każdej z dźwigienek zaworowych. I tak to tutaj wygląda, dlatego środek też musi być idealnie czysty. Jeżeli chodzi jeszcze o dokręcenie głowicy, sprawdziłem ponownie po kilku dniach kluczem dynamometrycznym, nic się nie dzieje, nie idzie kompletnie ruszyć, tak więc jest ok. No i jeszcze wspomnę krótko o zakupie, którym jest pistolet. Taki o, mówię, kupię sobie tam w jakiejś Castoramie czy w czymś tam, żeby był właśnie taką dłuższą o końcówką. No i po 3 dniach użytkowania, proszę słuchać, bardzo dobrze trzyma. Można normalnie, no puszcza powietrze, nie trzyma zaworek. To jest normalnie, woła o pomstę do nieba, co jest produkowane już w dzisiejszych czasach. Naprawdę, to jest tragedia. Następnie trzeba zwilżyć gwinty, oliwiareczka po kapeczce, po kapeczce, aby przykręcić właśnie te dźwigienki. No i tutaj, z tego co pamiętam, był moment 100 Nm. Tak, 100 dokładnie, bo jeszcze się waham. Tak, stuwa tutaj była i dokręcam wszystko. Wtedy można brać się już za ustawianie luzu zaworowego. Ale to już chyba zrobię wtedy, jak silnik będzie stał w normalnej, że tak powiem, pozycji i dół silnika będzie zakręcony. No, nareszcie po tych wszystkich przestojach udało mi się polecieć z robotą. W końcu mamy widoczny efekt montażu w całość. Mamy zamontowaną miskę, silnik jest ustawiony dosyć dobrze, stabilnie, w razie co po raz kolejny zabezpieczony, ale to tylko wiadomo, jedną stroną, bo inaczej tutaj się nie da. Założona i skręcona jest odma po wyczyszczeniu, złożony cały bąk, złożony cały napęd od wentylatora oraz koła pasowe do napędu i alternatora i sprężarki powietrza. Jestem w trakcie ustawiania luzu zaworowego. Wartość, jaka tutaj panuje, to jest na obydwa zawory ssący i wydechowy 0,25. Opis instrukcji mówi dokładniej, że szczelinomierz 0,25 powinien wchodzić lekko, szczelinomierz 0,30 bardzo ciasno. No i teraz bądź mądry i pisz wiersze, jak to dokładnie zrobić. Ja ustawiłem na 0,25 takim bardzo lekkim właśnie oporem. Powinno być w porządku. Ustawiam w suwie pracy, czyli kiedy oba zawory są zamknięte. Cała taka procedura tego składania no już ruszyła na dobre. I teraz tak, mamy już uchwyty pod rozrusznik, koło zamachowe. Zaraz jeszcze mocno się waham co do montażu i malowania, ale zaraz zarzucam wtryskiwacze i chyba jednak zakładam kolektory ssące, chyba te aluminium, to co mówiłem wcześniej, nie będę malował, że nie będę malował, ale chyba jednak to pomaluję, bo tak doszedłem do wniosku, że te rurki wszystkie, jak tego nie pomaluję, to co są te korpusy, nie korpusy, to wszystko co trzeba pozakładać, to jak tego nie pomaluję, to tak będzie wyglądało jak, no ja wiadomo jak. Tak więc założę chyba wszystko jednak i pójdzie w całość. Za moment zakręcę pompę wody.
No i tak to by to wszystko wyglądało z składaniem tego silnika. Powiem Wam szczerze, wdzięczna jednostka do tego montażu. Bardzo fajnie, przyjemnie to się robi przy nim. Jak jest teraz też wysoko ustawiony, to jest inna kwestia, tak? Ale no spoko to się właśnie działa, bo tak jak ustawiałem zawory, ustawiam sobie suw pracy na tym i teraz na poszczególnym cylindrze po kolei tylko obracam o 1/3 obrotu wałem korbowym i już wskakują kolejne zawory do ustawienia, tak? Tak więc no jest w porządeczku, mam nadzieję. Nie będę Was tu więcej zanudzał tematem tego silnika. Sklejam to w całość, że tak powiem. Mam nadzieję go jutro wymalować i uzbroić do tego stopnia, by można było go już wrzucać w ciągnik. Oczywiście najpierw zestawiam, uruchamiam go na dole. Z tego zrobię materiał oczywiście, z całego tego uruchomienia. No i tam przy ciągniku też czeka mnie dobra batalia, aby go wrzucić. Trzeba tam parę rzeczy przerobić, parę rzeczy ogarnąć, żeby to miało ręce i nogi. No i dalej zachodzę w głowę, ile ten silnik popracuje i jak długo on wytrzyma. Widząc właśnie to, co teraz dzieje się u chłopaków z branży, tak jak u Łukasza od case'ów, co się wydarzyło. O, u Grzesia Bardowskiego, u jego brata w sumie, z ciężarówką, co się wydarzyło. To wszystko zależy, jak się uda. Naprawdę, jak to się uda, na co się trafi. Wszystko bardzo dużo na to wpływa, ile ten dany sprzęt po danym remoncie jest w stanie przepracować. Długo by gadać na ten temat, ale ja powiem tak. Mam nadzieję, że prawidłowa eksploatacja w moim wykonaniu. Ogień, a nie! Jak ja staram się dbać o te sprzęty, zaowocuje i będzie robić robotę dosyć, dosyć dużo godzin bez problemu. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć!